Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. W dzisiejszym filmie powiem Wam, na co zwracać uwagę przy upgrade'zie komputera, aby nie okazało się później, że coś nie działa. Zacznijmy od procesora. Dajmy na to, że macie troszeczkę starsze podstawki. Niech w przypadku Intela będzie to powiedzmy płyta z chipsetem Z170, na której siedzi procesor i5 6600 czy też 6600K. Chcielibyście coś bardziej wydajnego pokroju i7 7700 czy też 7700K. Jak najbardziej wszystko będzie ze sobą działało pod jednym warunkiem, że płyta otrzyma najnowszy BIOS ze wsparciem dla siódmej generacji tych procesorów. Dlatego też zanim kupicie i zmienicie procesor i sprzedacie swój stary, zróbcie aktualizację BIOSu do najnowszej wersji. Na stronie producenta zawsze macie podaną wersję BIOSu, która wspiera dane procesory. Podobna sytuacja w przypadku podstawek AMD. Załóżmy, że macie płytę z chipsetem B350 z Ryzenem 2600, a chcielibyście wsadzić mocniejszą jednostkę, czyli powiedzmy Ryzena 3700X. Tutaj również musicie najpierw zrobić upgrade BIOSu, żeby ten procesor działał z tą płytą główną. Jak nie wiecie, jak zaktualizować BIOS na płycie głównej, ja robiłem taki poradnik na kanale x-kom, także gdzieś tutaj znajdziecie kartę do tego filmu. Kolejna rzecz związana z procesorem to musicie upewnić się, czy będzie on kompatybilny z Waszą płytą główną. I tak na przykład w przypadku Intela na płycie Z170 nie będziecie w stanie zainstalować procesora ósmej generacji, czyli powiedzmy i7 8700 czy też i5 8600, nawet po update'cie BIOSu. I tak samo w przypadku AM4 na płytach B350 nie będzie możliwe zainstalowanie nadchodzących procesorów Ryzen 4000. Także zawsze przed zmianą procesora warto wejść na stronę producenta Waszej płyty głównej i sprawdzić, jakie procesory będą z nią kompatybilne. Kolejny element to płyta główna. Załóżmy, że zmieniacie tylko i wyłącznie płytę i procesor, resztę części zostawiacie ze starego komputera. Upewnijcie się, że Wasza pamięć RAM będzie kompatybilna z tą płytą, bo jeżeli macie pamięci DDR3, nie posadzicie ich na płycie, która wspiera DDR4. Nawet jeżeli macie pamięć DDR4, niekoniecznie będzie ona kompatybilna z nową płytą, którą zamierzacie kupić. Także też warto wejść na stronę producenta i sprawdzić. Idąc dalej, powiedzmy, możecie mieć 4 kości pamięci RAM, po 4 GB każda, a nową płytę, którą kupiliście, ma tylko 2 banki. W tym momencie dwie kości będą bezużyteczne i tak naprawdę trzeba będzie cały komplet sprzedać, kupić nowy 2 razy 8. No i rzecz jasna, pamiętać też trzeba o samym standardzie płyty. Jeżeli Wasza obudowa to micro ATX, a kupicie płytę w standardzie ATX, wiadoma sprawa, że nie będziecie mogli jej w tej obudowie zainstalować i obudowę też trzeba będzie zmienić. Nie będzie jednak problemu w drugą stronę. Jeżeli Wasza obudowa to standard ATX, to spokojnie możecie kupować i instalować w niej płyty micro ATX lub też ITX. I jeszcze jedna kwestia, chcąc podkręcić procesor Intela z odblokowanym mnożnikiem, musicie kupić płytę z chipsetem Z. Czas na pamięć RAM. Część aspektów poruszyłem wcześniej, ale wspomnę jeszcze o taktowaniu. Mianowicie nie ma sensu kupować pamięci taktowanych zegarem 3200, 3600 czy też 4000 MHz. Jeżeli posiadacie procesory Intela z zablokowanym mnożnikiem posadzone na płycie z chipsetem czy to B360, czy też dajmy na to B460. Tam maksymalnie uzyskacie 2666 MHz, także wydane pieniądze będą po prostu wyrzucone w błoto. Podobnie, aczkolwiek trochę lepiej wygląda sytuacja na podstawkach AM4. Tutaj na większości płyt głównych spokojnie możecie uzyskać szybkość 3200 MHz, niezależnie z jakim procesorem będziecie tych pamięci używali. W wielu przypadkach nawet 3600 czy też 3800, aczkolwiek trzeba wziąć pod uwagę taki czynnik jak Infinity Fabric, czyli pamięci powyżej 3800 MHz nie będą dobrze współgrały z płytami głównymi na podstawkach AM4 ze względu na dzielnik, który będzie ustawiany nie 1 do 1, a to spowoduje spadek wydajności. No i też to, o czym mówiłem wcześniej, czyli jeżeli zmieniacie tylko płytę główną i procesor, a zostawiacie stare pamięci, a będą one taktowane zbyt niskim zegarem, to mogą spowodować wąskie gardło dla wydajniejszego procesora, który planujecie zakupić. Kolejna rzecz to wysokość samych modułów. Tutaj mam na myśli oczywiście kompatybilność z chłodzeniami powietrznymi. Jeżeli chłodzenie zachodzi Wam na banki pamięci, a pamięć będzie za wysoka, no to wtedy lipa, nie zainstalujecie chłodzenia. To samo ma się w przypadku kulerów AIO. Jeżeli na przykład pamięci są zbyt wysokie, to w wielu przypadkach nie będziecie mogli zamontować takiego chłodzenia na górze obudowy, bo będą one po prostu o siebie wadziły. I tutaj płynnie przechodzimy do chłodzeń. Jeżeli chcecie kupić lepszy, wydajniejszy kuler na Wasz procesor, to sprawdźcie, czy zmieści się Wam do Waszej obudowy, czy nie będzie problemu z domknięciem panelu bocznego. Lub też jeżeli planujecie zakup chłodzenia AIO, czy jest możliwość zamontowania takiego kulera w Waszej obudowie. Teraz kilka słów na temat ewentualnej zmiany karty graficznej na wydajniejszą. Przede wszystkim upewnijcie się, czy macie odpowiednio mocny zasilacz. Druga sprawa, czy ma on końcówki, aby tą kartę można było zasilić. Dalej, czy Wasz procesor nie będzie zbyt wąskim gardłem dla tej karty? Może się okazać, że kupując wydajną jednostkę, łącząc ją ze słabym procesorem, nie zyskacie nic na wydajności, ponieważ karta przez procesor będzie dławiona. Kolejna rzecz to sam rozmiar. Jak widać tutaj na stole stoi u mnie karta, która mierzy ponad 33 cm. Jeżeli Wasza obudowa, Wasza skrzynka jest zbyt mała, no to w niej po prostu tej karty nie zainstalujecie. Często pytacie, czy dana karta graficzna będzie kompatybilna z Waszą płytą główną. Jako iż wszystkie płyty teraz posiadają złącze PCI Express, a są one kompatybilne wstecz, to nie będzie z tym problemu. Nawet możecie zainstalować RTX 2070 Super na płycie ze slotem PCI Express w standardzie 2.0. Oczywiście wtedy pamiętajcie, że nie wyciągniecie z karty pełnych możliwości, jako iż to złącze ma mniejszą przepustowość. I ostatnia rzecz, jaką chciałbym poruszyć związana z kartami, to wyjścia wideo. Nowoczesne karty zazwyczaj nie posiadają już wyjścia DVI, a na pewno VGA. Także sprawdźcie, jakie macie wejścia w swoim monitorze, czy będziecie mogli tę kartę z monitorem połączyć. Czasami trzeba będzie zastosować przejściówki, a czasami nawet zmienić monitor. Dyski SSD, a dokładnie chodzi mi o nośniki na złącze M2. Zanim taki dysk kupicie, Sprawdźcie, czy na Waszej płycie jest slot do jego zamontowania. Mało tego, na starszych płytach nie będzie możliwy montaż powiedzmy dysków o interfejsie PCI Express czy to razy 2, czy to razy 4, tylko i wyłącznie interfejs SATA. Na niektórych na przykład płytach macie złącze PCI Express 3.0 razy 2 i montując tam dysk PCI Express 3.0 razy 4 nie wykorzystacie w pełni jego potencjału. Informacje, jakie dyski M2 możecie instalować na Waszej płycie głównej, macie w instrukcji obsługi. Kilka słów dosłownie na temat zasilaczy. Zmieniając czy to kartę graficzną, czy też procesor na mocniejsze, musicie mieć odpowiedniej mocy zasilacz. Łatwo sprawdzić, ile Wasz komputer będzie pobierał prądu za pomocą kalkulatora mocy. To są narzędzia darmowe, które znajdziecie na internecie. Wpisujecie podzespoły Waszego komputera i wszystko macie podane jak na tacy. Pamiętajcie jednak, żeby zasilacz miał co najmniej 20% zapasu mocy. Kolejna rzecz to okablowanie, dokładnie końcówki. Zwróćcie uwagę na to, abyście mieli ich wystarczającą ilość do podpięcia czy to dysków twardych, czy też powiedzmy karty graficznej. No i sama długość zasilacza, sprawdźcie w instrukcji obsługi Waszej obudowy, jak długie jednostki Wam się zmieszczą. Powoli zbliżamy się do końca, zostały nam obudowy. Jeżeli zmieniacie w swoim komputerze czy to kartę graficzną, czy płytę główną, czy chłodzenie, czy też zasilacz, no to sprawdźcie rzecz jasna, czy wszystko Wam się w środku pomieści. Jeżeli nie, trzeba będzie kupić nową obudowę. No i też warto wziąć pod uwagę samą wentylację, zwłaszcza jak montujecie wewnątrz wydajne podzespoły, tak aby Wam się później one nie przegrzewały. Moi drodzy, na dzisiaj to byłoby tyle. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie poruszyłem wszystkich aspektów, także jak macie jakiekolwiek pytania, śmiało piszcie w komentarzach, chętnie na nie odpowiem. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę, nie zapomnijcie o dzwoneczku. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.